Zapiszmy na początek takie cztery założenia. Pierwsze założenie. Liczba x jest liczbą niewymierną. W ten sposób będę oznaczał zbiór liczb niewymiernych literkami I, Q. Teraz liczba w jest liczbą wymierną. Tak oznaczamy zbiór liczb wymiernych. Czyli I, Q to są liczby niewymierne, sama literka Q to są liczby wymierne. Ponadto w nie może być liczbą równą 0. I jeszcze przyjmijmy ostatnie założenie, że iloczyn liczb x oraz w jest, uwaga, liczbą wymierną. Czyli stawiamy tutaj w założeniu tezę w sprzeczności. Będziemy w takim razie korzystali z dowodzenia nie wprost. Czyli będziemy za chwilę próbowali zaprzeczyć założeniu, które tutaj postawiliśmy w sprzeczności z tezą do tego zadania, bo my ogólnie w zadaniu chcemy pokazać, że iloczyn dowolnej liczby niewymiernej x i liczby wymiernej w jest liczbą niewymierną, a my założyliśmy, że jest to jednak liczba wymierna. To jest po prostu taki jeden ze sposobów dowodzenia zadań. To zapiszmy pod spodem, że skoro przyjęliśmy, że x razy w należy do zbioru liczb wymiernych, to oznacza, że ten iloczyn możemy zapisać w postaci ilorazu dwóch liczb całkowitych, czyli wynik tego iloczynu moglibyśmy zapisać jako iloraz liczby a przez liczbę b, gdzie a, b należą do zbioru liczb całkowitych. I teraz, jeżeli to równanie podzielimy obustronnie przez liczbę w, to otrzymamy równanie tej postaci. Możesz też to równanie pomnożyć przez taki ułamek. I wówczas zauważysz, że po lewej stronie w skraca się, natomiast po prawej stronie to w wskakuje nam do mianownika, tak jak zapisałem to w tym miejscu, bo no, może zdarzyć się, że tego dzielenia nie za bardzo zrozumiesz. Pamiętajmy o tym, że jak dzielimy, to dzieląc przez jakąś liczbę, mnożymy przez jej odwrotność.
Zauważmy, że skoro liczba a jest całkowita, b jest całkowita, w jest liczbą wymierną, to oznacza, że z takiego ilorazu liczba x wyjdzie nam w postaci liczby wymiernej. A w założeniu przyjęliśmy, że zgodnie z poleceniem, że x jest liczbą niewymierną. Więc coś tutaj się nie zgadza. Dopiszmy taki komentarz. Skoro a należy do zbioru liczb całkowitych, b należy do zbioru liczb całkowitych oraz w należy do zbioru liczb wymiernych, to znaczy, że liczba x należy do zbioru liczb wymiernych. Otrzymaliśmy więc sprzeczność z założeniem, a zatem iloczyn liczb x razy w należy do zbioru liczb niewymiernych. C, K, D, co kończy dowód.